Siemanko widzowie, z tej strony wikx8ek, a to jest specjal na 100 subów, czyli turniej z młodym Gortatem. Dzisiaj będziemy nagrywali i wydaje, albo będzie podzielony na dwie części i to będzie film raczej już zmontowany. I także to zapraszam do gry pierwszej i wydaje mi się, że będzie na dwie części podzielona albo na jedną. Także co, zapraszam. Widzowie, pierwszą grę lecimy sobie tutaj.
Nie żyję.
Nie żyjesz?
No, nie mam skrzyni tej ulepszonej.
No i co z tego? A masz ziomka nad tobą?
Jedynej. No, tak.
Ja mam Excalibur, także ten, nie pomogę. Aha, widzę.
No i dostaję już.
No weź się gdzieś zabuduj, to jest tragiczny pomysł, żeby tu lecieć. Uważaj, bo tu też są. Chodź tu do mnie na górę.
Dobrze, zaraz pójdę. Nie, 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 nie. Już nie. Nie! Nie wybijaj się do góry. Bo ja tu mogę im sprzedać heada z Excalibura. Suń się, suń się trochę.
Dobra, dobra.
Przesuń się trochę. Pójdę na drugą stronę idź. Na górze są.
Oni są na górze to chyba w sensie.
Tak, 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 tak. O.
Dobra.
Oj! Minus to. Z dwóch stron dostaję. Obydwa white.
Wiem.
Obydwu white. Ten na lewo.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Młotem ucieknij sobie. Młotem sobie ucieknij. Byku.
Cicho, cicho, cicho. Przesuń się, przesuń się.
Dobra. Jak chcesz Maxi, to ja ci tu rzucam.
Cicho, cicho.
Dobra.
Dead.
Nice.
Dead.
Nice! Yo, let's go. Gdzie?
O, czekaj, nie biorę lutu. Oni złota pompa mieli. No to ty dostaniesz moją chyba, dobra?
Dobra. Jaką ty masz?
Niebieską, to masz.
To wyrzuć, wyrzuć.
Dobra. No i wow, widzowie, sklaczowaliśmy, udało się.
Dobra.
Którego? Syrenę? Czy czerwonego? Dawaj syrenę, o tą. Dostała. Dobra. Drugi do niej biegnie, dostał 30.
Widzę.
Chodź Haja. Chodź Haja.
A tych z pleców?
Właśnie mówię, no to żebyś chodź Haja. O, splesze kolejne, dobra. Chodź, jestem Haja.
Dobra, nie wiem, nie umiem strzelać z tego.
Są dużo typa ogólnie, tam jest.
Dobra, ja nie wziąłem wiertary, wiesz?
Dobra.
Nie mam wiertary, wiesz.
Ja MK. Mogę wziąć pistolet i mityka.
Weź to weź sobie.
Weź ich tam spam. Dawaj, oni się tam biją mega. Dobra.
Ej, leży jeden!
Wiem.
Oj, nie, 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 dobra. Ja bym się odwrócił tak trochę w prawo, nie?
Cicho, cicho, cicho.
Tam są. A zabili się już.
Co?
Gdzieś tu moc. Ile masz ammo MK?
O tam. A ja 260, to co?
A grasz czy nie?
Tak. Ile?
A to nie chcesz mityka pistola?
Nie, nie bardzo.
To ja biorę, dobra.
No to weź.
To dawaj i...
To weź ty też ammo do... A, dobra.
To daj ammo. Ile masz pistol?
Masz już to. Pistol? 180.
To od połowy.
Ale ja nie potrzebuję.
Ale nie dawaj całego, może zaczniesz grać PM.
Ale to jak zabiję to, no? To. Niestety.
Jak ty nie powiesz.
Ja bym tak w boksie nie siedział jednym. Tak szczerze. A ja z pełną to się nie spodziewałem.
Dead jeden. W burzy gdzieś go powalił. Dobra.
Nice. Nice. Wygrywasz to.
Cio.
Myślę.
Ajej, widzę. Zapraszam do gry drugiej. Tej pierwsza giera poszła dobrze. Niestety ja się nie odzywam w late game, muszę się skupić. No, pierwsza poszła dobrze, więc druga będzie staket.
Gdzie leci?
O, tutaj lecimy, już ci mówię, o tutaj. Na tego młota lecimy, bo tu młoty są ważne. A, i widzę, że widzowie coś tam piszecie mi w komentarzach, że niektórzy chcieliby tak, żebym ich nauczył, jak się robi te w ogóle retake'i do góry. Ale to zależy też od bindów, jakie kto ma bindy na klawie. Mają wyższy jeden. Ty masz najlepszy, ale za wysoki. Jest góra coś.
Tam.
Ja mam dobry.
To ten.
Ziomek ma dobry, bo chyba tak. On weźmie.
Tak.
Uciekaj, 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 uciekaj stąd. O tu, no, o tu, tu, tu.
Uciekam. O.
Pomóż. Dobra, git.
Jezu.
Pomóż.
Dobra, uciekaj, ty uciekaj, ja go mam, ja go mam.
A jesteś tu w tym domku? Jest, dobra. Mam pompę, ja mam pompę, czekaj, czekaj, czekaj.
Walczę z nim.
Czekaj, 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 bo ja nie mam leczenia, to chodź.
Dobra, ja mam szybkiego, ja mam szybkiego, szyby.
Chodź tam.
Ja lecę do ciebie rzucić szybkiego.
No.
Git.
Nie pikewów.
Dobra.
Daj mi trochę tego pistoletu.
Amo?
Albo te pistolet, no. Dzięki. Ja się tego podjawię w sumie.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. Jak się oboje.
Dobra.
Czekaj, czekaj, nie, bez mnie nie, ale co z tego, jak cię może porobić?
On nie ma broni.
No weź za niego bounty, szybko, dobra. Git, lecę.
Jest.
Brawo.
Jest jeszcze jeden.
Wiem.
On mógł być tym teammate'em tej Jennifer.
No, dasz jakieś ammo do PMA?
Do PM-a mam mega mało. A gram z obydwu PM-ów. Mam przecież pistolet i PM.
Dobra. A matsy jakieś?
Matsy?
Daj, bo nie mam tak w ogóle.
A w ogóle nie masz.
Może mi z gry.
Jest tu gdzieś pompa.
Ej, mów, kiedy zaczynasz tego oglądać.
A co ty nie masz pompy?
Widzą nas.
Są, widzieli nas, widzieli nas!
O, widzę.
Zaczynasz już, czy nie?
Ta, dostał 38 1.
1 minus 30. No.
Będziesz musiał PMA uczyć. Mega.
Ja mam ten, już nie mam masy w ogóle.
Dostali.
30 drewna.
Masz. Nie marnuj mi ammo do pompy.
Gdzie na? Dzięki, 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 dzięki.
Masz ammo do pompy chociaż?
Masz trochę.
Dzięki. Siedzimy tu.
Ej, podmień, o to. No, chłop to. Nie, nie, o tak, po prostu. Żebyśmy mieli taką dziurę. O, chodź, chodź, ustań ze mną. I o tak o, robimy.
Cicho, cicho. Są góry wysoko.
Widzicie. On zdążył zauważyć. Oni siebie młotem wybili.
Tak, dostał 30.
Ja nie umiem strzelać. Niby kontrolę, ale strzelać nie umiem.
O, widzę, widzę, patrzą, patrzą w nas. Ja nie mam masy już.
Teraz jest to jakieś.
Ja mam jedną budowlę.
Dobra, biorę tego. Dobra. Gdzie oni są to w ogóle?
Tam za domkiem.
Dobrze?
Tam. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie mamy... Drudzy lecą. Dobij szybko go. O, no i co widzowie, dziękuję za grę drugą, lecimy do trzeciej.
O! Zajebiście.
Witam widzowie w grze trzeciej. Tutaj podzielę po 5 gier na jedną część. Co, niestety druga nie wyszła, ale może ta wyjdzie. Lecimy oczywiście tylko na młoty, żeby mieć czym rotować. Skacz.
Rozumiesz?
To jest PM.
Gdzieś.
Ale to za dużo się nie zrespiła. Znaczy zrespiła się, ale na dole. O, to jest jeszcze druga. Walo to. Git. Poleciał młot, czy nie?
Tak, tak. Polecieli z nami?
Nie wiem, może tak, może nie, nie wiem.
Odpuścili. Chyba odpuścili.
Nie patrzyłem, miałem za dobry landing. Może odpuścili. Mam shield kega.
Mi się wydaje, że...
Chodź.
Ja już mam fula.
No, okej.
No ja jestem fula.
Kev, dużo, jak chcesz.
No to stakuj.
A idziemy na tą ten? Na stację?
No tak, zaraz tak. Masz pompę już?
Mam Mave'a zielonego.
No, ja też właśnie teraz dropnąłem. Mam bigi do staka. Macy zbierz.
No, tam jeszcze jeden leżał.
Co to jest? A slurp został. Ojej, oj.
Co żeś zrobił? Czemu to kanister?
Wysadziłem.
Słyszałem. Chodź.
Lecę.
Góra. On? Jeden na górze jest, nie?
Na mnie! Dostał w boksie na mnie!
Jeden na górze.
Gdzie ty jesteś?
Teammate leci!
White! Dead, brawo.
Obydwa white, obydwa white, drugi też ma white.
Dobra, ja lecę.
Drugi też ma white, wiesz? Kilka HP ma, kilka HP ma.
Dobra.
Góra, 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 góra. Dobra, ja się wybijam młotem.
Czekaj, biorę spleszę.
Ja nie wiem. Dzięki.
No dawaj, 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 dawaj.
Ja nie mam maców w ogóle, mam 20 maców.
No to... Jest tu, szybko, szybko.
Wiem.
Jest tu.
Tutaj to ja lecę górą.
Dead. Dobra.
Nice, masz macy?
Widzę są.
Dobra. Które podmieniam tak.
Gdzieś tu.
To się nie, to się wrócili. Oni dostają. Ej, następni.
Tak.
Słyszysz?
Tak. Ścianę ci mają na hita swoją.
Chill.
Są tu, są tu.
A to co?
Uciekaj, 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 chodź. Na stację, do stacji, do stacji. Dawaj, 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 no.
Tam?
No i dawaj. O tu, no, no, no. Szybko. O tu.
My takiego wysokiego fighta zrobiliśmy?
No tak.
Wiedziałem. Rzuć też proszę sobie.
Nie. Dobra, robimy głupią rzecz, jest 53. Ten typa, jeszcze tu drop leci, ale respimy go tu. Lecisz teraz szybko do budynku i unikasz wszystkich strzałów. Oni będą w ciebie wcelowani.
Oni wiedzą, jak to jakoś młotem! Nad nami są!
Wiem, chodź tu szybko.
Młody jesteś. I na cały mecz.
Jezu, nie umiesz grać tego. Chłopie, mówię, podmieniaj.
Cały mecz, Jeepy. No, jak mam szarą pompę.
Cicho, bo teraz ci co bez młota nie mają życia, chodź.
Dobra.
No. Mamy storma. O, tu są.
Ile masz maców? Bo ja 60.
Dawaj, wali, wali.
O, dobra.
Chodź znowu.
Słuchaj, ja mam 60 maców, Wiktor.
Ja nie mam dużo więcej. Chodź, jesteś?
Nie.
Dobra, ja chilluję.
Dead!
Brawo. Weź maskę.
Gdzie? Mam 500, mam 1000, mam 1000, mam 1000.
Chodź, chodź do mnie. Chodź, chodź, chodź. Daj, podziel, podziel, podziel. Podziel, dzięki, dzięki, dzięki. Już, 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 już.
Dużo ci drewna wyrzuciłem, no ale dobra.
No masz, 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 masz.
Mam teraz 200, mam teraz 200. Dzięki.
Jesteś?
Jestem z tobą, jestem z tobą, jestem z tobą.
Git, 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 git.
Nad nami, nad nami, nad nami.
Nie widzę, teraz dół, dół spamuj, dół.
Spamuję dół, spamuję dół.
Tu, low, na mnie.
Lecę, lecę, ja lecę młotem.
Dobra, ja też lecę zaraz. Ty musisz nas zbudować, wybuduj tam. Chodź, chodź, zbudowałem, zbudowałem, daj macy, daj macy.
Ja nie mam, ja mam 200 już.
Jakim cudem?
150 mam.
Dobra, chodź. Ja też mam 105. Teraz nie ruszaj się, po prostu do góry i lecisz w przód. Dobra, chodź, ja jestem.
Dobra, nice, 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 nice. Mam metkę, ja sobie użyję.
Na mnie.
Ej, obok nas, obok nas!
Wiem, dostałem. Masz mini?
Mam trochę.
Dzięki. Dzięki. Lowem, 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 lowem.
Dobra, chillujemy, chillujemy.
No, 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 lowem. Leć lowem, leć lowem.
Czekaj, czekaj. O, tutaj będą, tutaj będą, tutaj będą.
Chodź, jestem, jestem, jestem.
Na mnie!
Plecy dostałem.
Boxa mam, kurde! Ja boxa.
Dobra, nice try. Source. Ja mam nadzieję, że taki specjal wam się spodoba, jak nie, to na 200 zrobię taki, jaki napiszecie w komentarzach pod tym filmem. Shiton, dwójka dostała tutaj. Graliśmy contest, ale wydaje mi się, że to nie wszyscy.
Matsów masz?
Tak, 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 mam dużo, chodź.
Dobra. Ja już, dobra, dobra.
Masz, masz, masz.
Ja już nie potrzebuję, dzięki.
Ja idę teraz poszukać młota znowu. Ja wiem, bo ja tu latam na solo cash cupa.
Ale granie z młotem jest wiele łatwiejsze.
No, co ty nie powiesz?
O, skrzynia. I tak ja kiedyś chwilowego dostałem.
Dobra.
Ja nie wiem jak jeszcze. I czy długo. Myślę, gdzieś mnie ktoś lawę porzucił.
Ja też żyję.
Ja mam impulsy, ja pierdzielę!
Git.
I się zastanawiam, jak do ciebie zlotować. Nie mam już medikiełki, wiesz?
Dobra. Teraz patrz, otwórz się tu.
Nam podmieniałem to. Czekaj.
Chodź, chodź szybko! Sorry.
Dzięki!
White jeden.
Minus 30.
Zabiję!
Nice!
Dobiłem.
Odbiorę!
Jestem. Jesteś ze mną?
Stój, ja spróbuję się wybić bez ciebie. No, o to mi chodzi. Ja jestem, ja jestem. Jeszcze trzymam, jeszcze trzymam.
Ja też.
Ja do ciebie idę, ja do ciebie idę.
Na nas, na nas! Daj, daj go, daj go! Na mnie!
Dobra, nie wiem.
White.
Ja tu mam white, też mam white. W sensie dostałem minus biało, wiesz.
Git, git, git. Mhm.
Ja wziąłem dwie pompy przypadkowo. Ej, dobra, zabiłem kogoś. Za mną się otworzyli.
Zabiłem, zabiłem w burzy.
Sorry, sorry! O, HG, dobra, HG jest duże. Jest HG duże.
Chodź o tu. Dobra, dobili mi, dobili.
Ja nie mam masy prawie.
Git, git, git.
Jestem z tobą, jestem z tobą.
Chodź o tu trzeba.
Ile masz maców? Bo jest 120.
Ja 200.
Dobra. Dobra, jest git, jest git.
Tu, chodź.
Jest git. Masz trochę? Masz trochę?
Masz tego młota, dobra. Chodź tam, tam, góra, góra.
Wybiłeś mnie. I to tak trochę mocno.
Sorry. Ale jestem mega.
Ja nie żyję, ja nie żyję.
Dobra, dobra. 400 maców mam. Ja mogę to wygrać.
Ja nie żyję, wiesz o tym?
Wiem.
Bo mnie wybiłeś do strefy. Orać sobie. Nie dam rady.
Dobra, dobra. Masz jego.
Mot mi się nie zszarżował, no. Kurde!
Cześć, cześć.
O, ale zrypał mi. Mi mecz zrypał.
Dead. Cicho, cicho, cicho.
Dobrze.
Nie odzywaj się, nie odzywaj się, teraz proszę.
Nie walcz o HG. Walcz o drugie miejsce. Mhm. Jest tu od razu, obok ciebie od razu. Młot, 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 młot. Użycie młota masz. Jest git, jest git. Nie. O, jestem.
Dobra, widzowie, bardzo fajnie. Trzecie miejsce tutaj. I kończymy pierwszą część. Do zobaczenia w drugiej. Nara.